Muzeum Historii Polski jest głównym organizatorem w Polsce wydarzeń upamiętniających postać Jana Karskiego. Setna rocznica urodzin do tego, do tego skłania. W Warszawie jakby centrum tych wszystkich wydarzeń. Jeździmy tramwajem, w którym tramwaju młodzi szachiści pokazują różne partyjki, które również stosował Karski. Karski był emisariuszem, bohaterem, tym, który chciał uratować ludzi z Holokaustu i zagłady, ale również człowiekiem, który jest krwi i kości i uwielbia grać w szachy. Tę, tę cechę, tę jego aktywność przypominamy w tramwaju, który był wyprodukowany w czterdziestym roku, ale jeździł do lat sześćdziesiątych. Dla, specjalnie dla Muzeum Historii Polski został ten tramwaj odnowiony i znów jeździ, znów jeździł po, po, po ulicach Warszawy.
Szachy są przede wszystkim grą, która rozwija człowieka wszechstronnie. Rozwija wyobraźnię, rozwija postrzeganie przestrzenne. I jeżeli chodzi o okres przedwojenny, to grą w szachy szczycili się wszyscy znakomici politycy, bo warto wspomnieć, że w szachy świetnie grał Józef Piłsudski, w szachy również świetnie grał generał Sosnkowski, a jeżeli chodzi o Jana Karskiego, to kiedy Jan Karski miał dwadzieścia jeden lat, to w Warszawie w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku rozgrywano jedyną w Polsce olimpiadę szachową, także Jan Karski miał możliwość zapoznania się z gwiazdami szachowymi z całego świata.
Ja uważam, że to jest doskonały pomysł, dlatego że wychodzimy z muzeów, z dusznych sal gdzieś do przestrzeni miejskiej. W związku z tym tramwaj, który jeździ, jeździ praktycznie przez całą Warszawę, od placu Narutowicza na Piaski, zresztą tu gdzieś jest rozkład jazdy, pokazuje, że tego bohatera gdzieś w tym mieście, w którym on też przez pewien czas żył.
Ja myślę, że każdy sposób jest dobry, żeby dotrzeć do ludzi i każda metoda jest dobra, o ile się okaże skuteczna, że to ludzi zainteresuje, że popatrzą na taki tramwaj, może się w ogóle zastanowią. Poza tym no, tramwaj na tle obecnych tramwajów jest, można powiedzieć, bardzo oldschoolowy. Jest wspaniały. Ludzie kupę pieniędzy płacą, żeby podobnym tramwajem jeździć w Lizbonie na wycieczki, więc jeżeli Warszawa ma takie tramwaje i je w takich, przy takich okazjach wystawia, uważam, że to jest bardzo dobra promocja.
Działał wbrew wszystkim, wbrew wszystkiemu a, i udało mu się tak naprawdę poinformować bardzo dużo osób o tym, co się działo w Warszawie. Natomiast nie jego winą było, że nikt nie chciał tego słuchać. Co więcej, był to niezwykle inteligentny, błyskotliwy człowiek z dużym poczuciem humoru, z fotograficzną pamięcią i do tego skromny. Znaczy ta skromność jest dla mnie powalająca we wszystkich jego wypowiedziach czy w książkach, które pisał. Wcale nie, nie pozycjonuje się na bohatera, tylko właśnie na człowieka, którego powinnością było powiedzieć światu o tym, co tu się działo.
Myślę, że jego uczciwość, jego przyzwoitość, jego na pewno odwaga Są cechami, które warto byłoby, żebyśmy próbowali chociaż w małym stopniu u siebie pielęgnować.